Sorry, kolejny raz. Roxy jestem. Witajcie. Dzisiaj opowiem wam, no taką, pokażę historię nasze na basenie. Jesteśmy z moją siostrą Patty, moją siostrą Amelą, moją mamą i tatą, i mamą Pauliną, i tatą Rafałem. Dobra, no już się nie mogę doczekać. Jak widzicie, za nami jest basen. No i fototapeta z różką. Będziemy się teraz bawili. Patrzcie, nawet się tu trochę wody wylało z basenu. Dobra, chcesz skoczyć? Co myślicie? Dobra, skakujemy, chodźcie, tam jest wejście. Hop. Niezła woda. Ja za tobą. Na bombę. Auć. Sorry. Mały ten basen. Trzeba by się większy. Ale dobra, zanurkujemy. Au, glebnęłaś kamerę, wiesz? Nie. To teraz się dowiedziałaś już, że glebłaś. Glebłaś kamerę. Głupia jesteś? Nie. Brze. Nie się nie rozwaliła. Hihi. Jesteś cała mokra. Wszędzie tu chlapałaś, jest, wszędzie jest mokro. I tak będzie mokro, i tak. Chodzimy. A ja se wolę tu posiedzieć. W baziorku. Niż tam wchodzić do tego zimna. Tu nie jest zimno. A ja idę na szejka. Na szejka! Nie możesz pić szejka. Ja idę kupić tego szejka. A my sobie popływamy. Chodź, Roxy. Tańczy bazę. Uuu, impreza! Impra! Impra, impreza! Ta, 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 ta. A ja wolę baziorko. Przestań tato z tym baziorkiem. To nie tu głęboko. <laughs> Nie wierzę! Nie wierzę! Jestem...
Besy, rosy, besy, rosy. Zapraszam, sprzedaję babeczki. Baby? Nie. Babeczki. Babeczki. I wiele innych słodyczy. Dzień dobry. Hi. <clears throat> Dzień dobry. No, nie mówiła po polsku. Hi. Hi, hi, hi. Dzień dobry. E, musiałam się rozbujać. Mogłabym kupić babeczkę? Tak, dziewięć złotych. Bardzo proszę. Bardzo dziękuję. Proszę sobie wybrać babeczkę. Już szukam. Może ta. Wygląda przepysznie. Ma wiśnie. Bardzo proszę, można sobie brać wszystko. Dziękuję, do widzenia. A za drugą babeczkę też kolejne dziewięć złotych? Niestety. A za tą dużą, co tu jest? dziesięć, niestety. O, nie stać mnie. Dziękuję pani. Jestem Elmenia, może pani do mnie zadzwonić, będzie wypłata. Naprawdę? No, będzie nowa dostawa. Nie, dziękuję. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Niam, niam, ale dobra babeczka. Nie. Mama! Mama, mama, zobacz! Idzie Roxana, mama, mama. Cześć. Babeczkę kupiłam. Hi, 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 hi. Babeczka! Auć. Czy ty masz dosyć? Tu, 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 tu. Tu, ru, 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 ru. Tu, ru, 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 ru. Tu, ru, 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 do jeziora. Do jeziora. Babeczkę znalazłam. Wezmę sobie ją. Tu, tu, tu. Wszyscy w wodzie. Tu, tu, ru, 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 tu, ru, tu, tu, ru, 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 tu, ru. Tu, Siemano! Co? Ulka! Ale fajnie cię widzieć! Cześć! Cześć! To mokre. Bez, bez, be, be, ba, be, ba, by, ba, by, ba, by, ba, by, bom, be, be, ba, by, ba, by, ba. Uchlapię cię. A! Bitwa! A! Auć. Dobra, teraz ty. Nie! Nie tyle! Weź mnie tyle nie chlap. Au. Nie chlap mnie. Chlapię. No weź. No ja te też chcę chlapać. Masz. A masz. A masz. Nie. No nie chlap mnie. No Jezu, jestem cała mokra przez ciebie. No ja też przez ciebie jestem cała mokra. Jeszcze nawet do wody nie weszłam, bo dlatego nie chciałam. A jeszcze w ubraniach jestem. To to co innego. No au, no nie lep mnie. No weź. Nie chlap mnie. Jestem Ulka. Nie, no przyjaciółka, no Roxany. Nie przejmuj kanału. No, widzicie, już jestem cała mokra przez ciebie. Chodź, zaprowadzę cię gdzieś, żebyś się wyrzuciła. A nie do wody z ubrania. Teraz jestem cała mokra. Nie przez ciebie, nie przeze mnie. Przez ciebie. Właśnie, że przez ciebie jestem cała mokra, bo ty mnie wrzuciłaś tam. Ha, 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 Majka przeklapana. Au. Żyję, Jezu. Żyję. Boże, no nic się nie dzieje, no żyję. Normalnie wszystko dobrze ze mną jest okej. Eee. Dobra. Mu, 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 mu. Kocham was. Ja też, widzowie. Widzowie. Widzowie są najlepsi, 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 którzy nas kochają. Polubienia nam dawają i wszyscy nas kochają. Hej, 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 kolenda, hej, hej, kolenda, kolenda odgrywa cały czas. Hej, hej, kolenda, hej, hej, kolenda, kolenda, cały świat się cieszy nas. Hej, hej, kolenda, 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 hej, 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 będziemy siedzieć cały dzień. Na basenie odgrywa cały wesoły, lewo, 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 hej.
Lewo, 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 hej. Co to było? Nie wiem, ale, ale się, ale wiem. To wiesz czy nie wiesz? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, wiem, nie, nie, tak, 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 co, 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 co chcecie. Dobra, my się z wami żegnamy. Pa, zapraszamy na kolejny odcinek. Ten odcinek był mokry. Mokry i zabawny. Jeśli no teraz będziemy musieli tu, no, będą musieli sprzątaczki. No, ja jestem tu sprzątaczką, co? Nie no, żartuję. Pa, pa, pa. Dobra, wyłączamy. Nie, jeszcze ja, pa, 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 pa. Nasza ulubiona.